Dobry wieczór. Aku Bajki czyta Juliusz Sury i
Hubert Kubica.
przygotuję głos, żeby tak ładnie powiedzieć tytuł tego odcinka. <clears throat> 7 namiętności.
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 Okej. Biorę to.
Cokolwiek to znaczy.
<laughs> Dajesz.
Cokolwiek to znaczy. 7 namiętności, 5 emocji i tak dalej, i tak dalej. W koncepcji medycyny chińskiej
Poczekaj, poczekaj, muszę ci przerwać. 7 namiętności, 5 emocji, coś tu się matematyka nie pasuje. Wyjaśnisz?
nieważne, nieważne.
Wyjaśnisz?
Zgodnie z prawem 5 elementów,
Okej.
każdy z elementów, czy tam każdy z narządów ma przyporządkowaną jakąś emocję.
Okej.
Będziemy sobie po kolei szli, ale mamy jeszcze 7 namiętności, bo 7 to jest liczba związana ze starzeniem się, z umieraniem i tak dalej, i tak dalej.
Okej.
Czyli patologiczne stany emocjonalne, przedłużanie przeżywania emocji
Mhm.
będzie zabierało nam dobrobyt zdrowotny, a wprowadzało niepokój. Ale zaraz to sobie wszystko ułożymy.
Okej, jestem ciekaw, jak to wyjaśnisz. No.
Ja też. <laughs> Czyli tak, skupmy się na tym, że każdy z narządów, a właściwie pary narządów, będzie wytwarzał jakąś tam emocję.
Podsumowując, w każdym elemencie są dwa narządy.
Jakieś tam emocje. Tak.
Okej.
I zacznijmy od najprostszej emocji i jej wpływu na nasze zdrowie, bo tutaj będziemy mówili o tym, że emocje, czy nadmierne, czy niedoborowe, będą wpływały na stan naszego zdrowia, na to, czy chorujemy, czy nie chorujemy, czy coś boli, czy nie boli. Będą się somatyzowały w ciele, a poza tym będą uszkadzały nam narządy.
Okej.
Spróbuję to wytłumaczyć, czy wyjdzie, czy nie, to już inna sprawa.
Dobrze.
Najłatwiej zacząć od takiej emocji jak złość, gniew. Nie?
No.
Jeżeli ktoś jest nadmiernie złoszczący się, zbyt gniewny, znamy, to poza tym, że cały czas chodzi zmarszczony, wściekły, czerwony na twarzy,
Znamy takie osoby na pewno. No. Okej.
jest osobą wybuchową, nie da rady się z nią dogadać, cały czas jest nerwowe, przyspieszone ruchy itd., itd. Z czego to będzie wynikać? Emocja taka jak złość, gniew powiązana jest z narządem jakim?
Wątrobą.
Wątrobą.
Mhm.
I to nie mówi o tym tylko medycyna wschodnia, ale także u nas kulturowo też, nie? Coś mi leży na wątrobie, czyli po prostu jestem zdenerwowany na ciebie.
Tak. Znerwowany, tak. Mhm.
Nie? Leży mi coś na wątrobie.
I teraz, o ile jest to jednorazowe, czyli jadę samochodem, ktoś mi zajedzie drogę, wybuchnę sobie, rzucę pięknym językiem polskim i dosłownie 5 sekund później o tym zapomnę, jest to naturalne i ta emocja nam służy, bo nie gotuje się w sobie. Nie przeżywam przez następne 10 dni, że jakiś człowiek sympatyczny zajechał mi drogę.
To jest ta idea taka, żeby być jak dziecko. Czyli zmienność emocjonalna jest natychmiastowa. Od płaczu do śmiechu po prostu w minutę zmiana.
Tak, ale oczywiście nie mówimy o stanach patologicznych.
Mhm.
Każde przetrzymywanie dłuższe emocji, tam nawet współczesna terapia traumy o tym mówi, że jeżeli przetrzymujemy daną emocję, przeżywamy daną emocję dłużej niż tam, nie wiem, 30 chyba sekund, zaczyna być patologiczna. To będzie fajny przykład z radością, ale zaraz do tego przyjdziemy. Skupmy się na gniewie. Czyli jeżeli tego gniewu jest bardzo dużo, bardzo namiętnie korzystamy z tej emocji,
Okej.
nadużywamy narząd związany z tą emocją, czyli w tym wypadku wątroba. Jeżeli mamy za dużo emocji, będzie powstawało, znowu obrazowo patrząc na to, dużo ognia w danym narządzie.
Okej.
I teraz z poziomu medycyny chińskiej, co się dzieje, jak mamy dużo ognia w wątrobie?
No to ty mi opowiedz, ty opowiadasz o siedmiu emocjach, namiętnościach i emocjach.
Namiętnościach.
<laughs> Ogień wątpliwości.
Ale ty jesteś studentem, to ty wszystko wiesz.
Nie, no ja słuchaj, ja dzisiaj prowadzę wywiad z tobą.
Dobrze. Nadmiarowy ogień w wątrobie będzie się objawiał wszystkim, co jest związane z ogniem i idzie do góry. Wybuchy złości, czerwona twarz, kołatanie w klatce, jakieś dziwne akcje z uszami, dziwne opcje z bólami głowy i tak dalej. Oczywiście będziemy bóle głowy rozróżniali jeszcze.
Tak.
Natomiast ogólnie mówiąc, ogień idący do góry
Zmanifestuje się, będzie widać.
zmanifestuje się poprzez nadmierne przeżywanie i trzymanie się nadmierne do danej emocji, w tym wypadku gniewu. Natomiast znowu w naszej kulturze gniew jest traktowany jako coś złego, powiedzmy.
Mhm.
Nie? Emocja gniew nam jest potrzebna w życiu po to, żeby zacząć działać. Gniew to jest impuls. To jest to, że w pewnym momencie wstajesz, dobra, dość, idę, muszę posprzątać ten bajzel, który jest tutaj za twoimi kamerami, czego ludzie nie widzą.
Mówię nie. Mówię nie.
Mówię nie. To jest następna rzecz. To jest emocja gniew, czyli umiejętność postawienia granic.
I zobaczcie, że bardzo często wiele osób przeżywa niedobór tej emocji, niedobór gniewu, nieumiejętność powiedzenia nie.
To jest bardzo częste. Nie umie
Nieumiejętność zmobilizowania się, żeby ruszyć. Nieumiejętność zaplanowania czegoś.
przeciwstawić się temu, co nam nie służy.
Amen. Po to nam jest potrzebny gniew, drodzy słuchacze. Przejdźmy dalej. Zgodnie z prawem elementów dalej mamy ogień. Z elementem ognia powiązana jest taka emocja jak radość.
Mhm.
I znowu w naszej kulturze, w naszym mniemaniu radość znajdujemy jako coś fajnego, super i że każdy powinien być cały czas radosny.
Tak. Cały czas.
Cały czas.
Mhm.
Najlepiej po Trittico, po paru tabletkach dziennie.
Tak. A jak jest ci źle, to udawaj, że jesteś szczęśliwy.
I weź więcej. <laughs> I teraz przykładem nadmiarowej radości będzie zachowanie dziecka na imprezie rodzinnej.
Okej.
To ty będziesz lepiej wiedział, jak to wygląda, czyli małe dzieci przychodzą na imprezę rodzinną, obiad u cioci Krysi i zaczynają biegać w koło stołu.
Tak, ja bym powiedział, skrajna ekscytacja się w pewnym momencie włączy, tak.
Tak. Każda ciocia, każdy wujek podkarmia jeszcze cukrem, więc tam, wiesz, mali cukrownicy pędzą, coraz szybciej ganiają.
Mhm.
Co się dzieje z dziećmi? Robią się coraz bardziej czerwone, coraz bardziej spocone, coraz bardziej krzykliwe.
Mhm.
Jaki jest tego finisz? Zawsze na każdej imprezie jak to się kończy.
Muszą uwolnić, to jedno. I ja, z mojego punktu widzenia, skończy się płaczem i krzykiem.
Dokładnie. Dlatego, że mamy mechanizmy bezpieczeństwa w naszym ciele i włącza się przeciwna emocja, czyli jakiś tam strach i tak dalej, po to, żeby stłumić radość. Dlaczego? Bo nadmierna radość idzie do serca.
Okej.
Idzie do serca, może się skończyć, nie wiem, zawałem, wylewem, jakimiś takimi objawami sercowymi. Nadmierna radość to będzie nadmierne mówienie.
Jestem tak podekscytowany, że nie mogę się zatrzymać.
Że tak, że cały czas gadam, cały czas gadam, cały czas mówię, bo dokładnie, dokładnie tak.
Zasuwam. Ale po prostu tak wiele się działo.
To, tamto, siamto, sramto, tu dostałem podwyżkę, tu związek jest super, tu, to, tamto, moje dzieci są cudowne i w ogóle i tak dalej.
I ciężko złapać oddech.
Ciężko złapać oddech. Nadmiarowe gadanie z poziomu takiego, to będą też manie wszelakie.
Mhm.
Z poziomu oglądu fizycznego to będzie fajnie, bo to będą często ludzie, którzy mają nadmiarową pracę językiem, jak mówią.
Okej.
Ten język lata wszędzie dookoła, jakieś tiki jeszcze tu gdzieś nie mogą siedzieć cały czas taki nadmiarowy obraz ognia.
Mruganie oczu też, tak? Okej. Czyli tak jak na speedzie.
Dokładnie.
Słyszałem tego.
Tak, zmieszany z tym. <laughs> Niedobór radości No, tu chyba nie trzeba tego rozwijać. Czy chcesz to rozwinąć?
Nie, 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 niedobór radości to chyba każdy może sobie wyobrazić.
Żyjemy w Polsce.
Tak, tak.
<laughs> Więc niedobór radości każdy z Was dobrze zna jako prawowity Polak.
Taki klimat. Mhm.
Kolejna emocja związana z elementem ziemi, z takimi narządami jak żołądek, śledziona i tutaj sobie wypisaliśmy martwienie się, zamyślanie,
Ja lubię określić mielenie w kółko jednego tematu. Cały czas tak w koło, jak ta ziemia.
międolenie, tak.
Międolenie jednego tematu.
Pisanie scenariuszy, wymyślenie.
Kręci się w koło ziemia, tak jak i ten temat w mojej głowie.
Dokładnie. I o ile potrzebujemy chwilę się pomartwić, potrzebujemy zamyśleć się po to, żeby znaleźć jakieś rozwiązanie, sensowne rozwiązanie danej sytuacji,
Mhm. Potrzebujemy strawić coś.
strawić, zgadza się, no wiemy, że narządy działają na poziomie mentalnym i fizycznym. Do tego jest nam potrzebna ta emocja. Natomiast jeżeli ona trwa 2-4 na dobę, moja ulubiona seria memów internetowych z mózgiem. Ludzik kładzie się spać, godzina 2 w nocy, mózg. Ty, a gdzie są moje, nie wiem, tam akt urodzenia?
Wstaje, no tak.
Wstaje, nie? I mielenie w głowie, wiesz, cały czas, tak, akt urodzenia, po co mi jest i tak dalej. A w ogóle to ktoś, a jeszcze ten sąsiad się na mnie tak popatrzył dzisiaj, że na pewno coś wymyślił, bo on miał to, on miał tamto, on miał siamto.
Ale gdzie jest?
I znowu
Nadmierne myślenie, tak?
nadmierne myślenie będzie
Czyli to, co pacjenci nam mówią, nadmierne myślenie.
u każdego prawie.
No.
I jak to się będzie objawiało na poziomie fizycznym? <laughs> Będzie się objawiało uszkodzeniem, osłabieniem obiegów energetycznych żołądka śledziony.
Trawiennego układu.
Dokładnie. Może nie wchodźmy w szczegóły już, jak dokładnie się będzie, co się tam będzie dokładnie działo.
Mhm. Nie.
Natomiast przyjmijmy, że tak jak nie jesteśmy w stanie strawić pewnych rzeczy na poziomie mentalnym, będziemy mieli problem ze strawieniem tego na poziomie fizycznym, albo będzie druga strona, czyli będziemy nadmiernie trawili wszystko.
Okej.
Czyli będziemy nadmiernie trawili, wyrzucali, trawili, wyrzucali i cały czas, cały czas.
Cały czas. Okej. No to też ciekawe.
No.
Mhm.
Lecimy dalej. Element metalu będzie powiązany ze smutkiem, z żalem.
Żalem. Znowu emocje, które nie są akceptowalne u nas w kulturze.
Tak.
Nie wypada być smutnym.
Natomiast po co nam jest to? Potrzebna nam jest ta emocja po to, żebyśmy potrafili wyciągnąć wartości z czegoś, czego już nie ma w naszym życiu.
Mhm.
Ło, światło padło.
To będzie ten moment z żałobą, gdzie odchodzi bliska osoba i logiczne, że przez parę miesięcy jesteśmy w smutku, w żalu, ale to jest ten czas, kiedy mamy wyciągnąć to, co jest najlepsze, co najlepszego dał nam, nie wiem, ojciec, matka, których już nie ma,
Tak.
zarazem gównianego, co nam dali, ale staramy się odzyskać największe wartości po stracie tej osoby, rzeczy, zwierzęcia, nie ma znaczenia. I jeżeli znowu trwa to parę miesięcy i pomaga nam się zmienić, pomaga nam przejść dalej, zmienić nasze postępowanie, zmienić nasze podejście do życia, odpuścić, wszystko dzieje się ok.
Odpuścić.
Natomiast jeżeli będziemy nadmiernie przeżywali smutek, żal, żałobę po parę lat, paręnaście lat, zaczynamy wchodzić w patologię i najprostszym przykładem takiej przedłużającej się żałoby i nieumiejętności odpuszczenia będzie problem z czym? Z jakim narządem?
Ja bym powiedział z jelitem grubym.
Z jelitem grubym. IBS-y, nie IBS-y, wrzodziejące jelita
Ja bym powiedział zatwardzenia, jak nie możemy odpuścić.
też.
No.
Też natomiast to, co zauważyłem ostatnio, dzieje się w ogóle ciekawie, że ludzie, którzy nie są w stanie odpuścić mentalnie, na poziomie fizycznym wręcz w drugą stronę.
Mhm.
Wszystko idzie, wiesz, parukrotnie i tak dalej.
A, okej. A na mentalnym, nie, okej.
Także tutaj wiemy, że będziemy szukali zaburzeń nierównowagi i mentalnie, i fizycznie w obiegu energetycznym narządu takiego, jakim jest jelito grube.
Mhm.
Upraszczając.
Ale upraszczając, bo upraszczamy dzisiaj.
Jak zawsze.
Znowu w tej bajce nie wchodzimy za głęboko.
Jak zawsze.
<laughs> A ja naprawię światełko, Julek.
No, dzięki.
Teraz będzie dobrze.
Działa? Pięknie.
Przynajmniej jedno.
Dalej mamy elemencik wody.
Mhm.
Element wody związany z... Tutaj zapisałem smutek, no, smutek, żal.
Przygnębienie napisałeś.
No właśnie nie, bo tutaj się coś po ten... Przejdźmy do strachu. Element wody związany jest ze strachem, z nerkami.
Tak. Tak.
Po co nam jest ta emocja? Emocja strach nam jest potrzebna do jednej prostej rzeczy, do tego, żebyśmy przeżyli.
Ostrzegawcze.
Ostrzegawcze. Wchodzę na ulicę, zatrzymuję się, rozglądam, czy jedzie, czy nie jedzie samochód. Jeżeli nie jedzie, przechodzę. Strach spełnił swoją funkcję.
O to chodziło.
Jeżeli tego nie robię, nie zauważam, czyli większość młodych ludzi z telefonem w ręku, to wiemy, że ta emocja jest zaburzona.
Mhm.
Że coś jest nie tak w obiegu energetycznym nerek, pęcherza moczowego. I znowu, jeżeli jesteśmy przy pęcherzu moczowym, nadmierne przeżywanie strachu Będzie powodowało uszkodzenie tych narządów. Jeżeli cały czas się boimy, będzie kotłowało nam w nerki. Będziemy nadmiernie produkować, jak to się nazywa? To, co w nadnerczach jest?
Kortyzol.
Kortyzol.
Mamy podpowiedź tam z tła.
Podpowiedź, tak.
Dziękujemy.
Nadmierny kortyzol, nie?
Tak.
Czyli będziemy zajeżdżać swój organizm, bojąc się o wszystko.
Mhm.
Jeżeli z kolei emocja, jaką jest strach, będzie nadmierna, przewlekła i będzie występowała w formie szoku, to już będzie jako tak, to już jako tutaj namiętność, jako kolejny, nazwijmy to element, będzie powodowała rozproszenie energii w naszym ciele.
To już mocne, to już mocne. Mhm.
Czyli tracimy siłę, tracimy energię. Obrazowo, co się dzieje, jak się boimy? Sikamy.
Częściej. Po troszku, co chwilę.
Częściej albo od razu.
No, albo...
Nie? Dziecko, które się przestraszy, sika.
A tak. Faktycznie, od razu zapomina się o czymś takim, ale faktycznie tak jest. No.
No i wiele, wiele sytuacji w życiu, gdzie naprawdę grozi nam coś niebezpiecznego, typu, nie wiem, zagrożenie życia i tak dalej. Te otwory na dole wszystkie, oj, zalałem się, te otwory na dole wszystkie puszczają, no tak w ramach tego, że puszczają otwory zalania.
Puszczają. Zalania.
I mamy jeszcze coś takiego jak przygnębienie, jako ta siódma namiętność, będzie związana z czym? Będzie związana z przedłużoną emocją, smutkiem, żal, gdzie wchodzimy w przygnębienie, krążenie spowalnia, następuje stan takiego odrętwienia, unieruchomienia, zesztywnienia, wszystko zaczyna się zapadać, krew zaczyna się robić słabej jakości, powstaje niedobór chi, czyli tej naszej energii życiowej i wszystkie po kolei narządy, tak jak sobie tutaj wypisałem, płuca, serce, śledziona, żołądek, wątroba, wszystkie dostają po głowie.
Zesztywnienia.
I zobaczcie, przygnębienie jest tą emocją, w której lubimy się taplać przez wiele tygodni, miesięcy,
Jesienią.
jesienią w szczególności.
Mhm.
I teraz znowu tutaj fajnie, że powiedziałeś jesienią. Jak powiedziałeś jesienią, to mi się skojarzyło z takimi moimi pacjentami, ale zmieniając temat. Każdy z pięciu elementów, do każdego z pięciu elementów jest przypisana jakaś pora roku.
Tak.
Jesień jest powiązana z elementem metalu, czyli to, że w czasie jesieni mamy ten odczucie smutku, przygnębienia, właśnie wejścia w siebie, to jest naturalne. Natomiast jeżeli nie jesteśmy w stanie wyjść z łóżka, to jest patologiczne.
Tak, to już jest problem.
W zimę, jeżeli mamy odczucia jakieś lękowe, strachowe i tak dalej, a właściwie wgląd w swoje mroki, To jest normalne. Natomiast jeżeli nie jesteśmy w stanie spać albo nie jesteśmy w stanie funkcjonować, bo cały czas jesteśmy elektryczni, to jest patologia. Jeżeli na wiosnę, to każdy odczuwa w okolicach lutego, marca, bo pamiętajcie, że mówimy o kalendarzu chińskim, czyli początek roku, element wiosny, to jest luty mniej więcej.
To już za chwilę. Mhm. Jest wcześniej.
Jeżeli odczuwamy w tym momencie nakręcenie do działania, robienia i tak dalej, to jest to naturalne.
Według, tak.
Według tych pięciu elementów naszych. Jeżeli w okolicy tam maja, czerwca jesteśmy, no zobacz, to są te fajne miesiące, jesteśmy euforyczni, radośni, wchodzimy w interakcję z ludźmi.
Euforyczni, radośni.
Tak, jest to normalne.
Jesteś.
Potem mamy te tak zwane późne lato, czyli znowu wchodzimy w jakiś już taki element zamyślenia, nie sierpień, gdzieś tam już odchodzi to lato, za chwilę będzie się zbliżała jesień. I znowu, jeżeli takie emocje się pojawiają przez cały rok, ale nie są patologiczne, czyli nadmiarowe w jedną albo w drugą stronę,
To jest okej.
to jest okej. To tak powinno być.
Bo te wszystkie emocje są po to, by nam służyć. Co jest ciekawe, emocje nie są nami.
Tak.
To nie my. One mają nam służyć.
Takie bardzo fajne powiedzenie Jonathana zresztą, że Jonathan Schubs.
Jakiego Jonathana? Mhm.
Będziemy z Jonathanem robili odcinek.
Będziemy.
Może w styczniu się uda nagrać. No zobaczymy. Jonathan bardzo fajne zdanie powiedział, że emocje są separacją od chwili obecnej.
Okej, rozwiń to.
I teraz jeżeli emocja, tak jak mówiłem na początku odcinka, trwa te 30 sekund, minutę, powinna, to jest fajnie, super, nie?
Powinna.
To jest fajnie, super, zareagowaliśmy, coś się zadziało, idziemy, funkcjonujemy dalej, jesteśmy obecni.
Mhm.
Natomiast jeżeli emocja dana trwa tydzień, dwa, 5 tygodni, to my nie żyjemy w tu i teraz, tylko żyjemy w tej emocji.
Okej.
Odrywamy się od swojego życia i cały czas żyjemy w tej emocji, cały czas stajemy się emocją, a tą emocją nie jesteśmy.
Czyli przestajemy być sobą, a stajemy się emocją. No nie.
Z kolei bawiąc się tam w słowo twórczość, emotions, nie?
Emotion.
Emotions, energia w ruchu.
Motion jest.
Energia w ruchu, czyli to ma się zmieniać, ma się pojawiać, ma odchodzić, ma się pojawiać, ma się odchodzić. Nie ma czegoś takiego, że jesteśmy długo przyklejeni do danej emocji.
Mm-mm.
Im bardziej się rozbujamy na sinusoidzie naszych odczuć,
Tak, mówimy tu o tych skrajnościach, tak?
Tak, czyli nadmiarowa radość, nadmiarowa radość i będzie to trwało przez tydzień, dwa, miesiąc, półtorej, to prędzej czy później znajdziemy się po drugiej stronie, gdzie nie będziemy w stanie wyjść z łóżka.
Naturalne prawo. Zawsze jest jak jest coś, jedna skrajność musi przejść do drugiej, chyba że to ładnie wycentrujemy.
Cała nasza idea jest, żeby te odchylenia były jak najmniejsze. Nie chodzi o to, żebyśmy byli zupełnie wycięci z emocji, czyli nic nie odczuwali, bo byśmy wtedy nie byli ludźmi.
Mhm. Nie.
Natomiast chodzi, żeby to nie było na zasadzie, że jaram się każdą emocją, nie wiadomo jak, przytrzymuję się, o, jest super, świetnie, zajebiście, chcę, żeby tak było przez milion dni i jeden dzień dłużej.
Tak, musimy do siebie dopuścić każdą z nich na odpowiedni okres czasu.
I puścić ją przez siebie.
Dalej. Przyszło i odchodzi.
Przyszło i poszło, tak jak my z tym odcinkiem. Dziękujemy bardzo i życzymy dobrej nocy.
Dobrej nocki.